Gdybym widział ten gameplay po raz pierwszy, to pomyślałbym, że patrzę aktualnie na gierkę z Flasha, a jednak tytuł, który widzicie, był jedną z największych innowacji, jakie kiedykolwiek zaszły na rynku gier rytmicznych. I wiem, co powiecie, Snake, ale co mnie obchodzą gry rytmiczne? No i na waszym miejscu również zadałbym to pytanie. Patapony to miks gry rytmicznej, R T S-a i R P G A. Jest to też jedna z najbardziej oryginalnych i odkrywczych gier z epoki P S P, która niestety wykoleiła się po kilku odsłonach i raczej już nigdy nie wróci. Ja nazywam się Snakeiter, wy oglądacie gry wideo, a dzisiaj opowiem wam, czemu musicie zagrać w Patapony, nawet pomimo tego, że seria raczej już nie wstanie z kolan. Rok dwa tysiące drugi. Francuski artysta znany jako Rolito szkicuje jedną ze swoich wielu prac. Gość był i do tej pory jest znany z mocno wyróżniającego się minimalizmu i surrealizmu. Narysował on wtedy obrazek przedstawiający gałki oczne z kończynami, które maszerowały wspólnie do bitwy. Opis raczej brutalny, ale w pociesznym stylu artysty wyglądało to dosyć uroczo. Przynajmniej musimy w to uwierzyć, bo oryginalne obrazki zbytnio się nie zachowały. W roku dwa tysiące czwartym obrazki trafiły na stronę internetową artysty, gdzie dostrzegł je Hiroyuki Kotani. Kotani był producentem kilku odsłon Ape Escape. Ja o tej grze nie słyszałem, ale w niektórych krajach podobno jest to dosyć spora marka. Wracając, Kotani natrafił na pracę francuskiego artysty i od razu wyobraził sobie wizję gry, w której te małe, urocze ludki maszerują wspólnie do bitwy. I tak jak wiele gier projektuje pewną wizję artystyczną dookoła gameplayu, tak tutaj było zupełnie na odwrót. Całość rozgrywki została wymyślona dookoła tych kilku obrazków. Dlatego szybko skontaktowano się z Rolito, który nawiązał współpracę z Japan Studios, aby stworzyć Patapony. Twórcy od razu wiedzieli, co chcą robić. Gracz miał być pewną boską istotą, która grając na bębnach zagrzewała te małe stworki do walki. Stąd też geneza nazwy, bo samo słowo patapon zostało wzięte przez Rolito ze starej francuskiej rymowanki dla dzieci, gdyż jego wymowa przypominała mu dźwięk uderzania w bęben. Chociaż z tym zagrzewaniem to raczej mało powiedziane, bo bardziej chodziło o kontrolę nad ich działaniami w nieco pokrętny i pośredni sposób. Nie mogliśmy wydać konkretnej komendy poszczególnej jednostce, ale za to mogliśmy wydać jedno z kilku zbiorowych poleceń za pomocą wybicia pewnej specyficznej kombinacji klawiszy, nie wypadając przy tym z rytmu. Nie była to jednak jednoosobowa kapela, bo rytm wygrywaliśmy na zmianę z pataponami. Wydawaliśmy im komendę, a potem czekaliśmy, aż sami skończą śpiewać. Pierwsza część gry zawierała jedynie cztery komendy. Był to marsz naprzód, atak Najbliższego celu, przyjęcie pozycji obronnej i ucieczka. I to też wystarczało, ponieważ dużo większy nacisk niż na elemencie taktycznym został postawiony na segmencie zręcznościowym i strategicznym. Wszystko rozgrywało się dookoła tego, aby nabić, a następnie nie wyzerować paska Fever w lewym górnym rogu, który znacząco zwiększał możliwości naszej armii, a także pozwalał na używanie tak zwanych cudów, które były zaklęciami przyzywanymi przez wybicie konkretnej kombinacji. Te pozwalały chociażby na wezwanie deszczu, który gasił nasze jednostki, albo spowodowanie trzęsienia ziemi, które pozwalało stunować nawet bossów. Oznaczało to, że w ferworze i chaosie walki musieliśmy na bieżąco reagować na pole bitwy, ale robić to zachowując rytm, bo inaczej cała nasza armia zaczynała się potykać jak banda dzieciaków. Do tego tytuł zawierał chociażby system, nie wiem jak to określić, craftingu naszych jednostek, gdzie mogliśmy składać podarunki pewnemu drzewu, aby to wypluwało nam konkretne jednostki. Każda z nich posiadała unikalne statystyki, ataki i aparycję. Gra była tworzona przez równo dwa lata, w tym czasie Kotaniemu przyświecała idea, aby zrobić coś całkowicie oryginalnego, coś co nigdy nie istniało na rynku growym i chyba mu się udało, bo Patapony sprzedały dwieście dwadzieścia tysięcy kopii w Ameryce Południowej w rok od premiery. Pamiętajcie, że mówimy o sprzedaży na jednym kontynencie i to w roku dwa tysiące dziewiątym na dosyć średnią konsolę. Gra otrzymała niesamowicie wysokie recenzje jak na produkt tak mocno odmienny od tamtejszych trendów w świecie gier. Chociażby Metacritic wskazuje wynik osiemdziesiąt sześć na sto. Gra raczej nie zdobywała dziesiątek, ale konsystentnie została uznana za bardzo solidny produkt, szczególnie jak na tę konsolę, bo widzicie, P S P nie było sprzętem idealnym. Była to konsola znacznie ograniczona, nie tylko pod względem technologicznym, ale także w kwestii sterowania, bo oferowała jedynie jedną gałkę analogową, gdy już cztery lata przed jej wydaniem standardem rynkowym były dwie. Była to też konsola, która szybko się starzała. Rozwój technologiczny na przestrzeni ostatniej dekady był bardzo gwałtowny, a P S P ze swoim tragicznym formatem płytek U M D, około trzysta megahercowym procesorem, wyświetlaczem czterysta osiemdziesiąt na dwieście siedemdziesiąt dwa piksele i grafiką o mocy dwóch przecinek sześciu gigaflopsów, czyli dziesięciokrotnie mniejszą niż przy pierwszym Xboxie, nie było konsolą, która mogła wytrzymać na rynku zbyt długo. A jednak przez niską cenę, dużą dostępność, praktyczny brak konkurencji i także brak sensownego następcy sprzedawała się przez bardzo długie lata. Dążę jednak do tego, że twórcy gry zostali postawieni przed bardzo trudnym zadaniem. Widzicie, musieli stworzyć grę, która ominęłaby ograniczenia kładzione przez PlayStation Portable. I to bez wątpienia się udało, bo patapony były niesamowicie czytelne nawet na tak małym ekraniku, były proste pod względem sterowania, ale zarazem zaskakująco złożone mechanicznie. Kontrola za pomocą samych przycisków stanowiła idealne rozwiązanie pod handhelda, Struktura rozgrywki została zaprojektowana nie tylko dookoła specyfikacji sprzętowej P S P, ale także wokół całego założenia konsoli. Gra była silnie podzielona na misje, które trwały maksymalnie po dziesięć do piętnastu minut i to sprawiało, że mogliśmy ją odpalić w trakcie krótkiej podróży tramwajem, a następnie schować konsolkę po jej zakończeniu, dzięki czemu rozgrywka nie była urywana w środku akcji. I ta rozgrywka mimo repetytywności zachowywała dzięki tej formule pewną świeżość. Patapony na pewno nie były grą stworzoną dookoła tego, aby ogrywać je w kilkunastogodzinnych sesjach. Jest to pewien element designu, który z handheldów przeszedł na gry mobilne, ale który doskonale pasował do założeń P S P jako konsoli przenośnej, używanej raczej w podróży lub przerwie w pracy czy szkole. Z kolei elementem wyróżniającym Patapony względem innych gier rytmicznych niewątpliwie było to, że wiele tytułów z tego gatunku prezentuje nam raczej proste wzorce, do których musimy się dostosować. Widzicie, gdy grając w Guitar Hero widzimy na ekranie czerwony przycisk, to wciskamy dokładnie to. Ale w przypadku Pataponów musieliśmy sami decydować, które przyciski należy kliknąć w danym momencie. Coś raczej logicznego przy każdym istniejącym gatunku, ale nie w przypadku gier rytmicznych. Było to też pewnym mostem pomiędzy grą rytmiczną a zręcznościowym R P G-iem, który pozwolił jeszcze większej ilości graczy wkręcić się w tę serię. Po takim sukcesie jedynki druga część była jedynie kwestią czasu, chociaż tutaj twórcy byli chyba nawet nazbyt pewni swojego sukcesu, bo prace nad dwójką zaczęły się jeszcze przed ukończeniem jedynki. Warto zaznaczyć, że jedynka nie była grą idealną. Wiele branżowych portali zarzucało im brak multiplayera, krótki gameplay i za wysoki poziom trudności. Ten ostatni punkt nie był problemem wynikającym z koncepcji czy zamysłu rozgrywki, a bardziej ze skrajnie wysokiej precyzji, która była wymagana przy utrzymywaniu tempa. To z kolei jest kłopotem, bo nawet minimalny input lag mógł sprawić, że całe combo wywalało się na plecy. Mimo tego, że gra starczała na piętnaście godzin, co jak na P S P było sporym czasem rozgrywki, to pojawiło się wiele głosów, że była ona za krótka. Tak więc Patapony dwa miały nie tylko naprawiać te problemy, ale także oferować więcej możliwości. Kotani nie chciał nawet rozmyślać wyjścia, wedle którego nowa część miałaby powielać to, co udało już się stworzyć wcześniej, ponieważ chciał on stworzyć pełnoprawny sequel. Zamysł gameplayu Pataponów dwa nie różnił się specjalnie od oryginału. Dalej sterowaliśmy naszą armią za pomocą czterech bębnów, które były reprezentowane przez nasze przyciski na kontrolerze. Gra implementowała więcej jednostek podstawowych, nowy typ jednostki, czyli bohaterów, nowy system ewolucji pataponów, który pozwalał na jeszcze większe dostosowanie naszej armii, a także znacząco ulepszony system craftingu i zbieractwa. Efektem tego ostatniego było nieco większe nastawienie na grind, ale nie stanowiło to wystarczającego problemu, aby zniechęcić graczy od rozgrywki. Druga część zebrała podobne oceny co jedynka, choć ciężko tu szukać jednoznacznej tendencji. Niektórym gra podobała się bardziej, a niektórym mniej, ale nikt nie kłócił się z tym, że tytuł jest niekwestionowanym hitem. W trakcie pierwszego tygodnia od wydania gra trafiła na szczyty listy sprzedaży i otrzymała mnóstwo nagród. Wizja Kotaniego nie została jednak do końca spełniona, ponieważ mimo jego ambicji Patapony dwa to bardziej Patapony jeden i pół.
A niektóre portale określiły je mianem źle nazwanego D L C ka. Mimo tego nikt nie miał się zbytnio do czego przyczepić i raczej każdy się zgodził, że jeśli posiadaliście P S P, to powinniście w tę grę zagrać. I dlatego mimo nielicznych problemów wiele recenzji przypominało bardziej listy miłosne do twórców niż faktyczne publikacje dziennikarskie. Chociaż może właśnie to te nieliczne negatywne głosy dotarły do Kotaniego i sprawiły, że zdecydował się on pójść w tak radykalnym kierunku. Patapony trzy to najbardziej kontrowersyjna ze wszystkich części, bo twórcy zamiast do formuły dodawać, postanowili ją przepisać. Wyobraźcie sobie więc szok graczy, gdy nowa część okazała się być skupiona dookoła konceptu prowadzenia do boju jednego bohatera, a nie wielkiej armii. Dużo większe skupienie postawiono tym razem na systemach er pe gowych, zbieraniu ekwipunku i rozwijaniu pojedynczej postaci. W niektórych momentach gra przypominała nawet coś w idei koreańskiego M M O, gdzie na ekranie działo się dużo, gracz widział skrajnie wiele numerków, kombinacji i dropów, po mapie skakali losowo nasi podwładni i szczerze to oglądając gameplaye ciężko mi nawet zrozumieć, co się dzieje przed moimi oczami, co jest paradoksalne, bo grałem w tę grę. Gra zaliczyła totalny redesign i choć opiera się na podobnym rdzeniu, tak nie jest już tym samym, za co większość osób pokochała dwie pierwsze części, bo jest ona przeciwieństwem prostoty. Ale chyba największym problemem Pataponów trzy była ich data premiery. Widzicie, w dwa tysiące jedenastym roku P S P było już sprzętem totalnie przestarzałym. Na horyzoncie startowała P S Vita, dlatego też gra nie miała marketingu poza Japonią i nie usłyszał o niej raczej ktoś, kto już wcześniej nie był fanem serii. Gra nie została przeportowana ani na Vitę, ani na główne konsole, a przynajmniej nie w okolicach premiery, bo teraz piętnaście lat po jej wydaniu jest ona w końcu dostępna na konsolach PlayStation cztery i pięć. Kotani ewidentnie nie był w pełni zadowolony z wyników gry, ale jego marzenia i koncepcje nie przepadły, gdyż mimo braku wielu znaczących ról w game devie przez ostatnich paręnaście lat, postanowił on stworzyć Ratatan, czyli z jednej strony duchowego spadkobiercę serii, jednakże z drugiej grę, która celowo odcina się od głównej marki, aby zrobić coś nowego. Tytuł jest znacząco bardziej kolorowy, złożony mechanicznie i chaotyczny od swojego prekursora. Tytuł na pewno czerpie najwięcej z trzeciej części trylogii i personalnie dla mnie to jest przerost formy nad treścią. Czy będzie to udany produkt, no to to już możecie sobie ocenić sami, bo gra zawiera darmowe demo na Steamie. Zresztą dwie pierwsze części Pataponów również możecie kupić na tej platformie, ponieważ parę dni temu wyszły one w wersji zremasterowanej, przeportowanej, nie wiem, czy to się nawet łapie w definicję remastera. No niemniej jednak możecie je kupić. I sam to zrobiłem, bawię się świetnie, bo Patapony to były znakomite gry. To był idealny złoty środek w grze, która była z pozoru prosta, ale jednak pozwalała nam na pełno możliwości, które potem zgłębialiśmy na różnych Wikipediach, czy innych źródłach wiedzy, w gazetkach C D Action na przykład. Dlatego sam zachęcam was do powrotu tej mimo wszystko nostalgicznej dla mnie serii i wypróbowania jej, jeśli nigdy w Patapony nie graliście. Ode mnie to tyle, a jeśli chcecie więcej kontentu, to tutaj macie odnośnik do filmu naszego nowego redaktora, jakim jest Chrzuszczu. Yy, do następnego, pa pa!